Siemanko, cześć i czołem.
Cześć i czołem. Ja dzisiaj ten dzisiaj <laughs> trochę niżej. Mateusz tu dzisiaj będzie dowodził. No, czasami mu się udaje.
Dobra, dzisiaj powiemy troszeczkę o... Hmm, jakby to je określić?
Eee, o kujkach.
Kujkach?
<laughs> Kujkach, bo mnie dzisiaj w palca coś ukuło.
No ale to nie one.
One, one. No nie one, ale te same.
Nie one.
Nie, nie te same.
Nie te same.
Dobra, nie te same, ale też bolało.
Właśnie, właśnie dlatego ja będę opowiadał, Andrzej będzie <laughs> zadawał mi pytania.
A ja będę się ten śmiał.
Eee. <laughs> Dobra, dobra. To masz, żebyś nie czuł się pokuty.
Daj tu siano.
Uważaj, bo on będzie udawał.
No będzie udało. O. Co mamy, co mamy?
Ła!
Robaki mamy. Dobra, ładnie, znaczy insekty.
Właśnie. Dzisiaj powiemy troszkę o straszykach olbrzymich, czyli Heteropteryx dilatata. Największy straszyk świata.
<laughs> Srutu, tu, tu. Mam go z drutu. <laughs> Znaczy ma takie druciane nogi.
Jak nogi?
I...
Pokazujesz czułka, a nie nogi.
No nogi tu, nogi ma takie, tu czułka tak.
A tu tak. No. Słuchajcie, e... nie u wszystkich owadów jest duża różnica, jeżeli chodzi o rozpoznanie płci. Jeżeli tutaj macie dorosłą samicę, u Andrzeja jest samiec. Samica, samica nie lata, dlatego że ma małe skrzydełka.
Tam, tam, tam pokaż ładnie tam. A samiec nie latawica.
A samiec lata, bo ma potężne skrzydła, jest dużo mniejszy, lżejszy i łatwiej mu oderwać swoje ciałko od e, powierzchni, na której spędza czas.
I słuchajcie, może polecieć tak jak dzisiaj Space, SpaceX, jak to się tam nazywało?
SpaceX, tak.
SpaceX, tak jest, poleciał w kosmos od dziewięciu lat, mu się udało z sukcesem, no chyba że coś w międzyczasie się wydarzyło. Dzisiaj jest sobota, mega duże wydarzenie, czyli yy, Amerykanie polecili w kosmos pierwszy raz od dziewięciu lat swoim sprzętem komercyjnym. E, od dzisiaj nie trzeba nosić maseczek, hurra!
Ale tylko na dworze, bo w miejscu publicznym musimy.
Ale tylko na dworze, ale już. I myśmy się zebrali, żeby zrobić materiał.
Czas najwyższy, bo dawno niczego takiego poza, poza codziennością wystawy, live'ami, nic więcej się nie wrzucało.
Live'ami naszymi, tak, i, i, no i fotografią.
I fotografią oczywiście, tak, no ale to twoja dziedzina bardziej niż moja.
Poradnikiem. Ale się wrzucało.
Ja miałem coś powiedzieć na temat telefonów, ale jakoś nie dopowiedzieliśmy, no nieważne.
Jeszcze się pracuje nad materiałem, potem zrobimy sobie najwyżej konkurs, kto zrobi tam ciekawsze zdjęcie. Ja aparatem, czy on telefonem.
Jesteście za? To dajcie łapkę w górę.
Nie głupie. Jednak czasami masz fajne pomysły. No, no dobra. Eee, to co, wracając do tematu straszyków. Um,
Czyli takich owadów, które nie są bardzo straszne.
no chyba, że zrobicie tak. Samiczka będzie nas straszyć. Eee, pociera skrzydłami, wydając taki szelest i automatycznie podnosi całe ciało au, do góry. O. Tak to w sumie powinno wyglądać. Czyli jest wygięta w łuk, trochę jak skorpion, nogi odchyla do tyłu. Możecie sobie przyjrzeć z bliska. I na jej odnóżach znajdują się kolce, którymi próbuje nas nastraszyć. Oczywiście nie jest to jakoś super bolesne.
Ale ukuć może i można się wystraszyć.
E,
Stąd, stąd nazwa grupy Straszyki.
można, można. Tak, e, zwłaszcza jeżeli gdzieś trafi w jakieś takie bardziej delikatne miejsce, czyli gdzieś koło paznokcia, między palcami, to są miejsca, w których to bardziej boli.
Za ucho złapie. Mateusz tak się lubi bawić czasami z klientami. <laughs> Wczoraj była czy dzisiaj była?
Wczoraj.
Wczoraj była pani kupić u mnie karmówkę dla agamy brodatej.
Pozdrawiam serdecznie, jeżeli ogląda.
<laughs> Zobaczymy. No i ja idę szykować karmówkę, wracam, a pani stoi obłożona cała straszykami na twarzy, na uchu. <laughs> Wiszą sobie straszyki, a Mateusz im sprząta. No i jak można klienta wykorzystać, także uważajcie, pilnujcie się, jak do nas wpadniecie, bo nie wiecie, co was może spotkać, <laughs> ob, obsiąść.
No. E...
No to nawiję o nich trochę, coś powiedz ciekawego.
Dobra, poczekaj, chcę
Dobra, dobra, tam mnie tu kuć nie będzie. Chodź, chodź tu. No, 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 no.
No, Andrzej potrzyma.
Syczy normalnie jak ten, jak, jak stare radio, które łapie fale.
Tutaj mam jeszcze przygotowane kilka innych rzeczy.
Co tam, misiu?
Hmm. Słuchajcie, generalnie te straszyki nie są jakieś trudne w hodowli. Hmm, oczywiście.
Ja mówiłem, że one troszkę wyglądają jak te y, potwory tam w Mass Effect trzy, czy tam jak ktoś grał w gry. Takie jest, takie, takie jest.
Tak, biegały takie jakieś takie...
Czy nawet nie biegają, tylko takie stoją i tam oni z nimi to takie najcięższe do, do zabicia.
To tam chyba strzelało czymś to.
To takie, to tak, to taki statek kosmiczny bardziej bym powiedział, nie wiem.
No. Uważaj tylko, żeby ci nie spadła z tej pozycji.
Uważaj, żebyś nie spadła z tej pozycji.
Bo tak jak on spadnie i sobie nic nie zrobi, tak ona może się połamać. Także wyprostuj rękę w drugą stronę.
W drugą stronę.
Nie, w tamtą stronę.
Tam już nie mogę, no.
To przełóż nogę i powiedz mogę. Eee, więc generalnie tak.
Aż to trochę.
Eee, osiągają do dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów długości, jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli chodzi o samice. Mm, samce są mniejsze, chyba do dziesięciu do dwunastu.
E, I trzymamy je zawsze w terrarium dwa razy wyższym niż same mają długości, dlatego że taka duża samiczka, jeżeli się za nisko nam zawiesi gdzieś na jeżynie, dotknie podłoża, to się może nam po prostu złamać i pancerz chitynowy w ten sposób wyschnie, stwardnieje i ona w takiej pozycji zostanie.
No, mówimy o linieniu.
Tak.
Nie, bo faktycznie jak się tam zablokuje, dotknie podłoża, no to już z siebie nie wyjdzie, czyli może tam...
E, znaczy wyjdzie, ale się pogniecie, gdzieś tam o to podłoże się uszkodzi.
No...
Czasami zdarzają się awarie e, typu uszkodzone skrzydełka, czyli nie są, e, na przykład wilgotność jest zła, za, za niska lub za wysoka i te skrzydełka się e, nie prostują do końca, tak jak możecie sobie tutaj zobaczyć w przypadku tego pierwszego samca, jego skrzydełka sięgają za odwłok, u tego są mniej więcej w trzech czwartych długości zakończone. Powodem
To bardzo nie przeszkadza, bo w terrarium nie muszą latać.
to w ogóle nie przeszkadza w terrarium, bo to nie musi latać, tak jak powiedziałeś.
No, właśnie.
E, takie skrzydełka po wyschnięciu po prostu takiego samca odcinamy. One nie są unerwione, go to nie boli, więc się nie bać. Ułatwi mu tylko to e, funkcjonowanie w naszym terrarium, tak? Nie będzie się tymi skrzydełkami nigdzie zahaczał, zwłaszcza że one jedzą jeżynę, która ma kolce. E, i mógłby się gdzieś tam zahaczyć, zawisnąć i nie móc sobie z tego zejść, co niestety, ale się zdarza. Także takie historie też są. Kompletnie się tym nie przejmujcie, to nie jest żadna wada genetyczna, takiego samca możecie do samicy dopuścić e, bez najmniejszych konsekwencji. To się po prostu zdarza. E...
Także jak też sobie kupicie takiego samca, też się nie przejmować, że wam jakiegoś wybrakowanego sprzedali, bo on nadal swoją robotę może wykonać.
A, tu jest, dobra. Młode straszyki po wykluciu się z jajeczek są bardzo małe, zresztą tak jak ich jajeczka.
No jajeczka to takie ziarenka do kawy, bym powiedział.
Ziarenka do kawy.
Znaczy ziarenka kawy, nie do kawy.
Nie no, większe, znaczy kawa jest większa, a ziarenka jest, znaczy jajko jest mniejsze. To jest takie półcentymetrowe jajeczko w kształcie beczułki. Nie wiem, jak to pokazać, żeby było widać dobrze. Mam nadzieję, że teraz widzicie. Są bardzo małe. Inkubacja trwa do roku czasu w sprzyjających warunkach, w niesprzyjających może trwać nawet półtorej do dwóch lat. Także jeżeli coś Wam się przez, nie wiem, cztery pięć miesięcy nie kluje, kompletnie się tym nie przejmujemy. Czekamy, aż się nam młode wyklują, bo może to niestety, ale trwać długo.
Ale już jak się zaczną kluć z tej całej gromady.
To z reguły kluje się kilka, co kilka dni.
No.
Albo pojedynczo codziennie z małymi przerwami. Akurat jeżeli chodzi o inkubowanie jaj, to nie jest fajny gatunek. Jest to męczące.
No, ja tak gdzieś miałem kiedyś, yy, trzymałem sobie właśnie takie straszyki w terrarium.
Ale te olbrzymie?
Tak. Yy, I no one tam, nie wiem, już pozdychały, czy coś tam powydawałem. No i terrarium zostało wykorzystane później na pająki. I po jakimś czasie długim zaczęły pojawiać się w środku właśnie straszyki. No nie marnuje się niczego, tak podłoża też nie, a że tam akurat nie zauważyłem, że jakieś jajeczka były, to się zaczęło kluć.
No tak, bo one e, mają takie duże pokładełko na końcu odwłoka. Taki kolec, który wbijają w podłoże. Rozszerzają go, zostawiają jajeczko i wyciągają. I się nimi nie opiekują. Tutaj macie świeże wyklutki, które się wczoraj wykluły. Akurat taki, taki wędrowniś to jest samczyk, tutaj ciemniejsza to jest samica.
No to dla porównania.
Samce zawsze mają takie paski białe na sobie.
Czyli gdzieś tam mniej więcej wielkości świerszcza, powiedziałbym. Jakiegoś takiego kubana już, no. Tak na długość, no.
No jakieś, jakieś trzy, trzy, trzy do trzech i pół centymetra mają takie młode wyklu-, wyklute straszyki. Także trzeba uważać, e, tak jak mówisz, przy, przy, przy zostawianiu jaj w terrarium trzeba uważać, jak się wyklują. Jeżeli nie, no to przekładamy sobie jajeczka, albo je trzymamy na wermikulicie, albo po prostu na włóknie kokosowym, e, i sprawdzamy, czy też e, coś nie pleśnieje. Jeżeli pleśnieją, no to wyrzucamy takie jajka, bo z nich na pewno nic nie będzie. Trzeba uważać też...
Czyli, czyli raz na pół roku sprawdzamy.
Nie no, częściej, częściej.
<laughs>
Trzeba często sprawdzać, e, też wilgotność utrzymywać odpowiednią, bo jeżeli te jajka przesuszycie, to one w środku przestają się rozwijać i e, robi się taka wyschnięta galaretka w środku. E, dobrym sposobem na sprawdzenie, czy jajko jest dobre, czy nie, jest po prostu wrzucenie ich do wody.
Mm.
Słyszałeś kiedyś o takim patencie?
Co?
Żeby wrzucić jajka do wody?
Znaczy słyszałem o tym, żeby jajka sprawdzać, czy są świeże, czy nie świeże, to było...
No i co się dzieje, jak jest jajko nieświeże?
Chyba nie świeże pływa.
No dokładnie. A świeże?
Topi się.
I dokładnie tutaj działa ta sama zasada. Wrzucamy jajka i te, które są do niczego, wypływają, a te, które są dobre, zostają na dnie.
Ale oczywiście nie zapomnijcie je potem odłowić.
Tylko, tylko, tylko. Trzeba uważać, bo jajka, które się e, mają za chwilę zacząć kluć, też mogą pływać. I trzeba na to zwrócić uwagę. Najlepiej sobie je wtedy gdzieś przełożyć.
Czyli wyrzucać do drugiej kubki.
Przełożyć sobie do innego pudełeczka. W razie W jeszcze poczekać miesiąc czasu, e, bo akurat może się coś zacząć nam kluć. No chyba że to są świeżo poskładane jaja, tam nie wiem, miesiąc, dwa, trzy miesiące temu, no to wtedy nie ma problemu, te, które pływają, ściągamy i wyrzucamy, te, które toną, zostawiamy.
No to dość fajna metoda.
Najlepsza, jeżeli chodzi o straszyki, to najlepsza. Ja kiedyś psułem jajka, żeby zobaczyć, czy coś się w środku rozwija, czy nie. No zawsze to jest jakaś strata, ale miałem przynajmniej pewność, że coś z tego będzie.
Eee, ten, ten, tu. Dobra. Podczas ich długiego wzrostu będą się też zmieniać ich kolory. Młode wyklują, wy-, po wykluciu są takie ciemne, a z białymi paskami. U samca ten pasek potem się robi pojedynczy, samice są albo szare, albo, e, brązowe. To też zależy troszkę od wilgotności, jaką trzymamy w terrarium. Im są starsze, samice zmieniają kolor, z wylinki na wylinkę robią się zielone. Tracą swoją brązową lub szarą barwę i stają się zielone, czyli już takie, jakie teoretycznie powinny być dorosłe. Czyli stają się po prostu takie. U samców też się niestety nic nie zmienia. Dalej są brązowe i dalej mają pasek.
I już takie zostaną.
E, zmienia się to tylko dopiero jak są dorosłe. Wyglądają troszkę inaczej.
No ale tak czy siak jest to brązowy, no.
Są, są, są brązowe, tylko że ciemnobrązowe, już bardziej jak kora.
Kolor. Taki, taki, tu jest kij, a tu jest liść.
Dostają skrzydełek, e, które są, uwaga, to się dziewczynom spodoba, różowe. I samce i samice mają skrzydełka różowe, bo można akurat zobaczyć. I cyk. A, otwieramy skrzydełka i są różowe.
O. I tak to ładnie wygląda faktycznie.
U samic jest to delikatniejszy róż. Bardziej taki pudrowy róż, tak, można tak to określić.
Taki róż pudrowy.
Także to na tyle, jeżeli chodzi o ewentualną e, inkubację i wzrost straszyków, ale, ale, a dobra, to zostawię na koniec.
Co to żre, powiedz.
Co żre? Jak to straszyki? Są głównie jeżynożerne, więc możemy im dać też dąb, róże i malinę. E, osobiście wolę stosować tylko jeżynę i dąb. To jest najlepsze. Co zrobić zimą? Z dębem możecie go po prostu ususzyć. Te straszyki jedzą suchy dąb, także tutaj nie ma problemu, więc nawet jeżeli nie chce wam się chodzić po jeżynę, to suszycie tony dębu i wtedy wkładacie suchy dąb do, do, do terrarium i on pod wpływem wilgoci sobie troszkę namąknie, ale tak czy siak bardzo chętnie go zjadają.
No, właśnie chciałem się sobie polecieć.
Poprawił sobie skrzydełka, bo mu, wiesz, to tak jak włosy, wiesz.
Po, połamałeś tam, powyginałeś.
Jedni lubią być troszkę ulizani, drudzy wolą się troszkę poprawić. E, także tutaj jeżynka i dąb, e, temperatura do dwudziestu ośmiu stopni i wilgotność do osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent. Spryskujemy najlepiej codziennie, jeżeli nie możemy, no to co drugi dzień, ale trochę bardziej intensywnie. Bardzo, bardzo lubią pić wodę.
Mam tu jeszcze jednego takiego gagatka, który jest e, przez wielu hodowców pożądany.
A myśmy je tutaj kiedyś prezentowali, gdzieś tam chyba na live mówiliśmy o nich, nie? Bo już nie pamiętam. Myśmy tych materiałów naprodukowali, o kolorach pokazywaliśmy je.
Tak, gdzieś, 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 gdzieś to było.
Ale nie przeszkadza nam to pokazać jeszcze raz ładnie.
Jest to odmiana, ała, żółta. Słyszałem o tym, że samce nawet są do tej odmiany. Różnią się między tym zwykłym brązowym jakimiś innymi paskami. Że to wtedy jest właśnie ta odmiana żółta, że jak się tego samca do tej samicy żółtej da, to młode też będą żółte.
Mhm.
Aczkolwiek ja wychodzę z założenia, że to tak naprawdę jest kwestia tego, w jakich warunkach je trzymamy, że niektóre osobniki po przebywaniu w ciemniejszym terrarium stają się po prostu żółte. Ten kolor e, zielony zaczyna zanikać. To tak jak z liściami jest, one tam przechodzą tą fotosyntezę, tak? Dobrze pamiętam?
Mhm. Tak.
No i mamy zielone, piękne liście, ale jak im zabierzemy dostęp do światła, to one żółkną, żółkną, więc dla mnie ta zasada działa właśnie w ten sposób z tymi straszykami.
No, żółkną nam liście.
Nie, nie, nie jest to u wszystkich osobników, ale część zawsze stanie się żółta. Zresztą tutaj jak się przyjrzycie, to ona też nie jest do końca taka żółta, bo ma troszkę zielonych przebarwień. Zwłaszcza tutaj od spodu widać takie żółte, żółte. Ah! Pomarańczowe i zielone e, przebarwienia ma od spodu, a tu na skrzydełkach widać żółty i zielony. Czemu pomarańczowy, tego akurat nie wiem, może to jest akurat kwestia, nie wiem, osobna danego osobnika, czy co, nie wiem. Ale brzuszek zawsze mają pomarańczowy, przynajmniej te, które są żółte. No i zawsze są mniejsze. Niestety.
Co zrobić? Nie wszystko można mieć.
Niestety. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Żółte często gęsto są bezpłodne. W ogóle nie chcą składać jaj. Ta na szczęście będzie to robić. Bo już rosną w środku, brzuszek rośnie. Jak u ciężarnej.
Bo nie jest taka kompletnie żółta. Są przebicie zielone i to...
Ale to nie jest pierwsza, którą miałem taka i poprzednie mi jajek nie złożyły.
Mm.
Więc
Co zrobić?
tak to bywa. Nic nie poradzimy. Masz jakieś pytania?
Yy... Podlewać trzeba często, karmić wiemy czym, temperaturę wiemy, czyli w zasadzie wszystko wiemy.
Na pewno?
Czy czegoś trzeba się bać?
Czasami potrafią być bardzo wredne i nie przestają kłuć, więc tylko tego.
No. Najlepiej nie łapać je do rączek, słuchajcie. Je się fajnie obserwuje, ale jak widzieliście, one nie kochają być wyciągane na ręce gdzieś, tak?
No nie.
A zwłaszcza szczypane po tyłku.
No to jest taki punkt ich, gdzie się...
A troszeczkę tu widać tych różowych skrzydełek, nie? To takie trochę unosi.
No, u niej bardziej to widać. Ja spróbuję wam to pokazać.
Jak widzicie, Mateusz z kobietami nie obchodzi się delikatnie. <laughs> I lubi poszczypywać po tyłeczku. No, yy, mamy jeszcze jedną rzecz do załatwienia dzisiaj, yy, czyli nasz gadżet.
Tak, tak, tak.
Ja ostatnio, słuchajcie, trochę przyznam się, zapomniałem, ale, ale nie na długo, bo na live wspominałem, jak sobie z Bartkiem akurat omawialiśmy odmiany barwne agam brodatych, wspomniałem, że jeden z co się stało? Dziabnęła cię?
Oj, to ostro.
A, widzisz. E, wracając do tematu, wspominałem, że jeden z naszych subskrybentów dostanie książeczkę e, na temat agam brodatych i myśmy taką osobę wylosowali. Tylko nie było za bardzo okazji do tego, żeby e, no, zrobić spotkanie gdzieś tam i, i, i pokazać wynik, no to czynimy to dzisiaj. W związku z tym ta książka na temat agam brodatych autorstwa Pauliny Gwiazdy naszej Niezgaciego Bastionu z osobistym podpisem wędruje do... Tam jest karteczka.
Ach, tu ułożyłeś. Uwaga, uwaga. Alicja Syta.
Pokaż to do kamery. Tam masz bliżej, przybliżenie.
Ach, to to o.
Także Alicja, która nas subskrybuje i wielu innych też subskrybuje. Alicja dostanie taką książkę. Oczywiście, jeżeli poda nam jakieś dane kontaktowe do siebie, adres wysyłki, albo przyjdzie osobiście odebrać książkę, to Alicja dostanie. Jak widać, warto oglądać kanał ZOO Team, bo raz na jakiś czas jakieś gadżety tutaj będziemy, coś się trafia.
Komuś się coś trafia.
Już tam parę gadżetów żeśmy porozdawali, jakieś terraria, krocionogi, książeczki.
Trochę konkursów było.
Było, było, więc warto subskrybować.
No zresztą tu teraz też wymyśliłeś, tak? Że będziemy robić kolejny konkurs odnośnie fotografii, więc to już niebawem będzie następny.
Coś tam będzie.
Tylko pamiętajcie, że gdzieś tu na dole jest taki sam guzik, tylko bardziej po polskiemu napisany. I trzeba go nadusić, żeby był szary.
Zależy, kto w jakiej wersji ogląda. W każdym razie, jak jest coś takiego czerwonego na dole, to nie może być czerwone, tylko musi stać się szary,
Tak, ten, ten tylko musi być szary. I obok niego jest też dzwoneczek i na ten dzwoneczek trzeba kliknąć, żeby dostawać na bieżąco nasze powiadomienia.
że coś się pojawia, na przykład jakieś live'y.
Tak jest.
Miałem robić sobie te live'y na YouTubie, a potem dojdziemy, my się dopiero uczymy być mistrzami w internetach, ale
Do tego, do tego dojdziemy. Do tego dojdziemy. Tak. Mamy nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście łapki w górę.
jak już mamy tam ponad sześćset subskrybentów, to znaczy, że im się podoba.
No, fakt, że zaczynaliśmy od ilu?
Ale
Niecałych dwustu.
yy, przy tych wspólnych spotkaniach to tak, to było tam niecałe dwieście, już wzrosło ładną sumkę, prawie czterysta, a będzie kiedyś sto tysięcy.
sto osiemdziesiąt parę było, no. Miejmy nadzieję.
Będzie, tylko czekamy, my się bardzo nie spieszymy, bo to nie chodzi o to, żeby wrzucać materiał na przykład z unpackingu, albo handlingu, albo czegoś tam innego.
Miejmy nadzieję.
Nie cierpię takich materiałów. W związku z tym u nas nie zobaczycie, jak otwieramy z paczki pająka, którego dostaliśmy, albo jak karmimy tam coś, no chyba że to jest jakiś ciekawy przypadek karmienia, typu na przykład pluskwiaki, jakbyśmy nakarmili, rzucają się, no to to jeszcze ma sens. Ale karmienie pająka, wrzucanie mu karaczana tureckiego i się podniecanie tym... Zostawmy to.
No. To może kiedyś im pokażemy, jak takie straszyki jedzą, co?
No tak, no to se siądziemy, będziemy oglądać.
No. Załatwimy, załatwimy tę kamerę z noktowizorem, ustawimy ją przed terrarium, bo oczywiście trzeba pamiętać, że te straszyki to nocne zwierzątka, więc w dzień to one tak nie bardzo. Eee, tylko głównie w nocy sobie y, zmie- zmieniają miejsce, no głównie do tego, żeby zjeść czy kopulować.
Kot prezesa, czyli Ryszard, tutaj dokazuje, słychać go w tle.
Tak, tak.
Wiadomo, że Rysiu nie próżnuje.
Rysiek, Rysiek, cały Rysiek, tak, będzie się mścił.
To co, moi kochani, drodzy nasi mili subskrybenci, oglądacze i nie tylko subskrybenci, bo przecież nas tam ogląda parę tysięcy osób, a subskrybuje trochę mniej, więc was oczywiście motywujemy do subskrybowania, ale do kręcenia.
Więc, więc... A wy motywujecie nas do kręcenia filmów, jak klikacie na lajki i na subskrypcję, to dzięki temu nam się bardziej chce kręcić te filmy.
Także życzymy miłego dzionka, wieczoru, co tam akurat będzie, jak będziecie oglądali, i do następnego razu. Trzymajcie się.
Siemanko!